Trochę i nie kawiarnia tylko. Chodzić, jak widzicie, złapał mnie deszcz. Mamy nasz gotowy obiadek. Hejka, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy specjalny vlog, a jest to, co jem w ciągu dnia w Korei. Na takim diecie e, lekkiej, redukcyjnej. Właśnie zabieram e, się za robienie kawy, a jeszcze przed tym muszę Eliaszowi zrobić śniadanko i sobie. E, na początek zrobimy Eliaszowi na szybko, e, żeby mógł sobie zjeść. On zawsze je płatki, dlatego ja też razem z nim sobie zjem płatki, e, ogarnę kawę i zaczynamy dzień. A jest godzina około siódmej, siódma trzydzieści, coś takiego, nawet nie sprawdziłam. Dobra, zabieramy się. Przepraszam Was za wygląd, ale tak dopiero wstałam, więc jeszcze nie jestem do końca ogarniana, ogarnięta. Najpierw śniadanko. O, już tutaj maluch się prosi o, o jedzonko. No to zabieramy się do roboty. A jeszcze, żeby nie było, przed e, witaminy biorę to Centrum Women. Dajcie znać, co o tym myślicie. E, jak na razie na teścik, ale potrzebuję trochę dodatku witamin. To jest mamy. No.
Dzień zaczynam od kawy parzonej w ekspresie. Pierwsza kawa zawsze na ciepło, w moim nowym kubku przywiezionym z Polski. Kto poznaje? Kawę zawsze piję z mlekiem owsianym. Podgrzewam i dodatkowo klaruję mleko spieniaczką zakupionym w Daiso. By the way, bardzo polecam, bo jest to spieniaczka z podwójną spiralą, dzięki czemu bardzo dobrze spienia mleko.
Mam już moją kawkę. E, zabieram się teraz za zrobienie jogurtu. Muszę wszystko zważyć, bo jeszcze e, wszystko robię z wagą na początku, aby właśnie zobaczyć, e, ile to mniej więcej ma proporcji, ile to mniej więcej jedna porcja właśnie ma e, kalorii. Dlatego jak na początek wszystko ważę, to później e, będę bardziej orientacyjnie e, robiła, że jedna taka miska to jest około tyle i tyle kalorii, ale na początek, jako że nie za bardzo się na tym znam i nie wiem, co ile ma kalorii, wolę ważyć i później po prostu orientacyjnie przejść fajnie e, na e, jedzenie takie. Ja e, zapomniałam oczywiście na sam koniec, muszę zawsze zapomnieć e, to słowo, e, nazywało się Żywienie ori- orientacyjne? Nie. Jak sobie przypomnę, to Wam powiem. Jak Wy wiecie, o co mi chodzi, to dajcie znać w komentarzach. Kawka potrzeba na początek dnia. I dam Wam znać, co ile ma kalorii na dole w, w opisie albo tutaj na filmiku. Zależy, jak to mi tu wyjdzie. I wkładam sobie jogurt. Takie opakowanie jogurtu, jak teraz doczytuję, ma sześćdziesiąt pięć kalorii. Na szczęście w opakowaniach często już mają wszystko e, przeliczone, więc mm, jest mniejszy problem, nie trzeba wszystkiego ważyć, a potem obliczać przez aplikację, bo mam aplikację właśnie do sczytywania, co i mam. Do tego mam e, płatki. Niestety e, nie jestem jeszcze przekonana do tych takich klasycznych owsianych, górskich na przykład. Dlatego używam te. Mam nadzieję, że w przyszłości się przekonam. One trochę sporo cukru mają. Te, do tego muszę się przyznać. I chcę w przyszłości właśnie z nich zrezygnować na rzecz owsianych, jeżeli się przekonam. Jeżeli nie, no to będę wliczała to do mojej e, codziennej dawki jedzenia. Jak to się mówi? Nie trzeba się ograniczać, e, raczej trzeba się ograniczać, ale można e, przychodzić na dietę z sensem, czyli jeżeli coś lubisz, to wystarczy to po prostu wliczyć w kaloryczność w swoją dietę. Równowaga oczywiście też jest ważna, ale e, takie coś wliczyć w swoją dietę i e, w swoje kalorie i w taki sposób podejść do e, diety, czyli moim zdaniem bardzo zdrowo, bo nie mam zamiaru e, cze- z czegoś rezygnować, jeżeli coś mi smakuje. <laughs> Na porcję to, co wcześniej jadałam, to tak. Na początek zliczam kalorie z, z takiej klasycznej porcji, którą normalnie je, jadam i e, zobaczę, jak mniej więcej jak one się rozchodzą, bo e, pierwszy raz będę <laughs> właśnie sprawdzała, ile taka porcja jogurtu z płatkami i owocami będzie e, miała kalorii. Do tego mam mrożone owoce i to jest takie e, mieszanka o mrożonych owoców dla Eliasza. Kupiłam. A dla Eliasza specjalnie kupiłam e, borówki amerykańskie, bo bardzo lubi.
I tak wygląda moje śniadanie. Całość to trzysta cztery kalorie wraz z kawą z mlekiem owsianym. Często też zdarza mi się omijać i pierwszy posiłek, jaki jadam w ciągu dnia, to jest lunch.
Potrafią być głośni. <laughs> Przyznacie, że <laughs> i przez cały czas to samo nawijają. Oni chyba mają nagrane na taśmie, co w danej chwili sprzedają i po prostu tak przez cały czas odtwarzają taką ciągłą muzyczkę.
Dawno temu się zastanawiałam, czemu właśnie te koty, które tam sobie siedzą z one są takie do... O, one są dzikie, ale dokarmiane przez ludzi. E, mają postawiony tutaj obok domek, ale się zawsze zastanawiałam, czemu one mają ucinane ogony. Kto kiedyś wpadł na pomysł, aby tym kotom uciąć ogony? Zawsze się zastanawiałam i widzę, że to nie jest już, to nie są pierwsze koty właśnie tutaj, e, które mają obcięte ogony. Dziwne. Jeżeli macie jakiś pomysł, dajcie znać w komentarzu. Jestem tego ciekawa, a jak sama się dowiem, to na pewno dam wam znać.
If I could tell you, I don't think you believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show,
Idziemy teraz na zajęcia, może nie zajęcia, ale spotykam się razem z koleżanką z Polski na takie e, naukę razem koreańskiego w kawiarni, więc e, zabieram was ze sobą. U mnie na dzielnicy jest całkiem sporo takich domeczków, gdzie można usiąść, odpocząć, zjeść lunch razem oraz obok zawsze prawie są siłownie zewnętrzne, takie, aby sobie starsi ludzie mogli posiedzieć, ale nie tylko korzystają z tego starsi ludzie. I przechodzę teraz koło Kinjaz Market. Czasami tutaj tędy przechodzę, czasami się coś mi uda kupić w takim markecie. Dużo taniej można dostać produkty niż na przykład w supermarketach.
I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me.
W Korei, miejcie to na uwagę, zawsze wszystko się prawie otwiera o godzinie dziesiątej, choć targ już zaczynał swoją pracę troszkę wcześniej. Przechadzam się między małymi uliczkami właśnie po to, żeby troszkę pozwiedzać, zobaczyć, e, gdzie jeszcze mnie nie było. A jest tego całkiem sporo, zawsze coś ciekawego można znaleźć, jakieś nowe restauracje do przetestowania, jakieś ładne uliczki do zdjęć.
And under the stars, you pack up your car.
Przykład taką ciekawą kawiarnię do przetestowania, zobaczenia, jak to wygląda. I nie kawiarnia, tylko bar. Okazało się, że to jest bar.
I wish I could solve, but I never call. And you're going all the way this year. Mm-hmm.
If I could tell you.
Jestem już w domu, wróciłam od nauki z kawiarni, wypiłam tam kawkę, latte, e, ice latte, e, bo oczywiście jest gorąco, więc trzeba się jakoś ochłodzić. Jak widzicie, złapał mnie deszcz i zabieram się za lunch, bo już jest trochę późno, jest około pierwszej, pierwszej trzydzieści, coś takiego, bardzo późno, więc, e, jestem głodna. Znaczy jestem jeszcze tak na spokojnie, mogłabym wytrzymać, ale myślę, że zanim ją zrobię, to trochę trwa, więc zabieram się do roboty i, e, wszystko Wam pokażę, i jaką sałatkę wcinam. Na szybkiego jeszcze się napiję wody.
You and I made something beautiful. Baby, as far as I can see. You and I made broken miracles. Or maybe that's just all I want.
It's self-funded though.
I tak oto wygląda moja, myślę, że super wyszła. Jeszcze muszę obliczyć, bo wczoraj zrobiłam, ale była za duża i ponownie muszę obliczyć i sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Bierzcie sobie tego tak bardzo do siebie, ja około liczę. To nie jest tak, że ja tutaj sobie nie dodam czegoś, nie odciągnę sobie, ale staram się na początku właśnie przestrzegać tych reguł a, liczenia kalorii i ogólnie e, gramów, dlatego że to są moje początki. Później właśnie, tak jak Wam wcześniej mówiłam, chciałabym to bardziej robić intuicyjnie. O! O to mi właśnie chodziło. Dieta intuicyjna. Taka dieta właśnie, że e, wiesz mniej więcej ile musisz dać czego, żeby e, wiedzieć, e, żeby nie przegiąć. O, właśnie o to mi chodziło. I właśnie w taki sposób chciałabym w przyszłości się odżywiać, żeby wiedzieć, jak i ile tego mogę zjeść i przy okazji właśnie sobie nie odmawiać. Tak na zdrowo podejść właśnie do diety. Zabieram się za jedzenie mojej sałateczki i do usłyszenia później, kiedy będziemy jeść chyba już wtedy obiad. Taką obiadokolację u nas w domu jemy, nie jemy takiego typowo polskiego obiadu. Mm. Ale smakuje naprawdę dobrze. Muszę pamiętać o tym, żeby e, dodać coś innego, żeby nie jeść jej codziennie. Muszę coś wykombinować, co jeszcze mogę na lunch e, zjadać, aby no, po prostu nie znudziła mi się, bo dobra jest, ale nie za dużo.
I wish I could stall, but I never call. And you're going all the way this year.
Mm-hmm. If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you.
Z moją koleżanką zaczęłam robić obiad. Dzisiaj będzie Andong Chicken, czyli kurczak, e, który jest na bazie sosu sojowego, e, lekko słodki, nie jest e, on pikantny. Oczywiście, jeżeli nie do, dodacie e, papryczek chili, ale można e, trochę dodać dla lekkiej pikantności, ale ten kurczak właśnie nie jest na, e, na pikantno. Ja już tutaj podgotowałam kurczaka, podsmażyłam go i wrzuciłam go tutaj do mojej takiej miski. Kupiłam w sklepie, wiecie już jakim, nie będę Wam <laughs> mówiła, Arymdałem Kage. E, I będę teraz do niego przygotowywać sos, który Wam pokażę. Zaczynamy od przygotowywania sosu. Wlewamy do miseczki pięć łyżek sosu sojowego. Dodajemy łyżkę cukru. Ścieramy drobno na tarce trzy ząbki czosnku oraz imbir. Łączymy wszystko z sosem. Jeśli lubicie lekko pikantne, to polecam dodać suszonej chili. Na zakończenie garść pieprzu oraz wszystko dokładnie mieszamy. Na później przygotowujemy około pół litra wody. I do tego mam przygotowane już składniki. Mamy e, połówkę cebuli pokrojoną w taką kosteczkę większą, dwie marchewki pokrojone w takie słupki, e, jeden ziemniak, troszkę piecz takich grzybów i o, oczywiście zielona cebulka. Ze składników mamy sos oraz e, tu mam pół litra wody. Układamy wszystko w garnku i zalewamy całość sosem i wodą. Całość przykrywamy pokrywką i gotujemy na małym ogniu do miękkości. Na koniec przygotowujemy glass noodle, czyli makaron z słodkich ziemniaków. Zalewamy go zimną wodą i na sam koniec gotowania dorzucamy do naszego garnka. My jadamy z ryżem, ale myślę, że na spokojnie można także to danie zjeść z ziemniakami. Tak włączamy, żeby się gotował, aż ziemniaczki będą miękkie. Zawsze możecie później trochę marchewkę na przykład wrzucić, żeby ona jednak za szybko się nie ugotowała, ale ja wrzuciłam wszystko naraz. Nie wiem, czy te ziemniaki się ugotują szybko. Myłam makijaż, bo niestety zaczęłam mi skórę szczypać, ale tak jak mówię, możecie e, wcześniej wrzucić ziemniaczki, żeby sobie się podgotowały, a dopiero marchewkę później, ale ja to za jednym zamachem już tak sobie ugotuję na szybko, więc żeby po prostu było.
E, woda powinna mniej więcej przykrywać składniki. Oczywiście e, doprowadzamy wszystko do wrzenia i później e, zmniejszamy ogień, żeby sobie tam powoli pyrkało. E, powinniśmy dodać jeszcze olisacharyd, czyli to jest, powiem Wam szczerze, napiszę Wam, co to do końca jest, bo pamiętam, ale potem zapominam i znowu zapomniałam. E, ale można dodać trochę miodu. Lepiej spróbujcie wcześniej, bo wiecie, Koreańczycy lubią słodko, więc lepiej najpierw sprawdzić, czy chcecie, czy nie. Mi często ten cukier e, brązowy starcza, a jeżeli potrzebuję trochę, żeby e, dodać takiego blasku, nie wiem, czy wiecie, ale na przykład miód lub e, inny taki słodki syrop daje taki e, bardzo fajny połysk. I dlatego też oni często dodają na końcu to e, olisacharyd, żeby właśnie dodać blasku, takiego e, połysku na, na daniu.
Jeżeli chodzi o nasz makaron z e, słodkich ziemniaków, to e, tak gdzieś dziesięć minut przed zakończeniem gotowania trzeba wrzucić ten makaron, żeby się lekko podgotował, ale nie za bardzo, bo to w zależności jaki makaron używacie. Ja mam ten grubszy, więc tak dziesięć minut, piętnaście minut wcześniej musi się podgotować, ale jak jest ten cienki, to tak naprawdę wrzucić i e, od razu podawać.
Mamy nasz gotowy obiadek. Tak, oczywiście. I a, tu są banczany. Nie ma za dużo, to od jeszcze teściowej. Ryż z jajkiem i mój pyszny y, ryż. Oczywiście dla Eliasza też wszystko przygotowałam osobno, już ładnie się studzi, żeby Eliasz nie poparzył.
Na zakończenie dnia mała przyjemność. Mamy miseczkę malutką lodów. Może kiedyś zrobię Wam test tych lodów. Naprawdę polecam, jeżeli będziecie mieli kiedyś okazję je zjeść. Naprawdę są dobre. Uwielbiam. To jest cream cheese, a drugie to są jogurtowe. Dobra, wcinam.